Dlaczego Christian Clavier porzucił rolę Asterixa po sukcesie misji Kleopatra? Kto stanął na przeszkodzie stworzenia trzeciej części filmowych przygód Galów w stylu części drugiej? Odpowiedzi na te i inne pytania poznasz w niniejszym filmie. Zapraszam. Grudzień. Miesiąc, w którym przez chwilę wszyscy stajemy się na powrót dziećmi. Dobra okazja, aby zrealizować zapowiadany dawno temu materiał i opowiedzieć Wam o okolicznościach i potencjalnych przyczynach upadku serii o Asterixie w formie live action. Nie będą więc to typowe przekładanki, będą to znów pogadanki. Mam jednak nadzieję, że interesujące. Wszystkie fakty, które Wam tu przedstawię, pochodzą głównie z francuskojęzycznej prasy, a opinie są naturalnie subiektywne. Jest rok 2002. Cała Francja została podbita specyficznym humorem misji Kleopatra. Cała? Nie! Jedna osoba szczególnie stawiała opór wizji Alana Chabata. Pech chciał, że był to sam Albert Uderzo. Wybaczcie, nie mogłam się powstrzymać. Uderzo zapewne nie był jedyną osobą, której nie spodobało się mniej konwencjonalne podejście do materiału źródłowego. Tak się jednak niefortunnie złożyło, że jako jedyny żyjący twórca oryginalnego Asterixa miał wtedy ostatnie słowo. Ale po kolei. Sukcesy dwóch pierwszych filmów o Asterixie i Obelixie były zbyt dochodowe, by nie próbować szybko nakręcić części trzeciej. Planowanie produkcji rozpoczęto już w roku 2003, tak by ruszyć ze zdjęciami w roku kolejnym i zrobić premierę w 2005. Ekranizowanym komiksem miał być tym razem Asterix w Hiszpanii, producentem po raz trzeci Claude Berri, a reżyserem i scenarzystą tym razem Gérard Jugnot, członek trupy teatralnej Le Splendide, do której należał również Christian Clavier. Jugnot spędził kilka miesięcy na umawianiu aktorów i pisaniu scenariusza. Ten jednak trafił do kosza z powodu stanowczego sprzeciwu Uderzo, który jako posiadacz praw autorskich zablokował cały projekt. Przyczyny tej decyzji nie są do końca jasne, bo już parę miesięcy później Uderzo publicznie deklarował, że nie jest przeciwny trzeciemu filmowi. Uważał jednak, że należy z tym poczekać, aby nie robić niepotrzebnej konkurencji mającemu się okazać 33. albumowi komiksowego pierwowzoru oraz przygotowywanemu filmowi animowanemu pod tytułem Asterix i Wikingowie. Jak wspomniałam w pogadance na temat sukcesu misji Kleopatra, Uderzo i Gościnny nigdy nie byli przychylnie nastawieni do przenoszenia komiksów w aktorski świat filmowy. Jedyną słuszną formą ekranizacji wydawała im się animacja. René zmarł w latach 70. Od tego czasu świat kina mocno się zmienił, ale niewiele zmieniło się zdanie Alberta. Wiadomo jednak również, że rysownikowi nie podobało się to, jak Alain Chabat ośmieszył Asterixa i Kleopatrę w swojej ekranizacji.
Wiele odniesień do popkultury i francuski humor w stylu ówczesnego Canal Plus sprawiły, że film był zbyt lokalny, a przez to nie do końca zrozumiały, a więc i nieśmieszny dla reszty świata. I choć znalazłaby się rzesza osób gotowa się z tym nie zgodzić, to finansowe wyniki misji Kleopatra zdawały się rzeczywiście potwierdzać opinię Uderzo. Bo o ile druga część przygód Małego Gala pobiła wszelkie rekordy we Francji, tak na rynkach zagranicznych poradziła sobie znacznie gorzej niż Asterix i Obelix kontra Cezar. Te dwa zarzuty są wbrew pozorom istotne, jeśli mamy mówić o części trzeciej. A więc przypomnijmy, zbyt francuski i adresowany raczej do starszych widzów humor oraz niesatysfakcjonujące wyniki za granicą. I jak łatwo się domyślić, na skutek zablokowanego projektu Uderzo i Berri popadli w konflikt. Berri nie był jednak jedyną oburzoną decyzją rysownika osobą. Gdy Christian Clavier dowiedział się, że jego przyjaciel Gérard Jugnot został pozbawiony szansy na stworzenie komediowego hitu, postanowił w odwecie porzucić postać Asterixa. Zrobił to zresztą bez żalu, bo jego kariera w latach 2000 rozkręciła się na dobre, a proponowanych mu ról można było pozazdrościć.
Vous voulez que je les appelle? Non? Oh non, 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 préférez pas qu'on les mêle à nos petites histoires. Ça me va, parce que moi aussi, j'aime la discrétion.
Soldats, s'il en est un parmi vous qui veuille tuer son empereur, me voilà.
Musiało minąć 6 lat, by trzecia filmowa część przygód Asterixa i Obelixa ujrzała światło dzienne. Osobą, która najbardziej się do tego przyczyniła, był Thomas Langmann, współreżyser, współproducent i współscenarzysta, a prywatnie syn Claude'a Berri. Niektórzy twierdzą, że swoim Asterixem chciał przebić produkcję ojca i dlatego tak we wszystkim przeszarżował. Gdyby chcieć określić Asterixa na Olimpiadzie jednym słowem, należałoby użyć słowa pieniądze. Przede wszystkim pieniądze, których spodziewano się w przychodach. Wiele decyzji związanych z tą produkcją zostało podyktowanych nie spójną artystyczną wizją, ale zmaksymalizowaniem spodziewanych zysków. Producenci liczyli na rekordy w kraju i za granicą. Aktorskie sławy i posiadacze praw autorskich mieli nawet zakontraktowane potężne premie, jeśli widownia przekroczy spodziewane liczby. Budżet Asterixa na Olimpiadzie wynosił aż 78 milionów euro, co czyniło go wówczas najdroższą europejską produkcją. Napompowały go ogromne gaże dla sławnych aktorów i sportowców, efekty specjalne i naprawianie w postprodukcji błędów wynikających z koszmarnej organizacji pracy na planie. Na przykład na doklejanie brakujących statystów na trybunach. Albo korygowanie wzroku Obelixa, który musi czytać swoje kwestie z kartki, bo nie nauczył się ich na pamięć.
I wszystko to jak krew w piach, bo Asterix na Olimpiadzie osiągnął ledwie satysfakcjonujące wyniki pod względem kinowej frekwencji. Spotkał się za to z bardzo złym przyjęciem ze strony prasy, a z czasem również rozczarowanych widzów. Największym problemem ekranizacji okazał się scenariusz, który starał się naprawić rzekome bolączki misji Kleopatra. Typ humoru z lokalnego i francuskiego został zamieniony na uniwersalny i nakierowany bardziej na młodszych widzów. Dużo młodszych.
Tous, tous.
Natomiast, żeby poprawić frekwencję za granicą, postawiono na międzynarodową obsadę. W filmie poza Francuzami grają więc Włosi, Niemcy, Hiszpanie, Belgowie i Kanadyjczycy. Co jednak skutkuje tym, że scenariusz się rozwadnia, bo każdy musi dostać trochę czasu ekranowego. Co więcej, sprowadza to Asterixa, tytułowego bohatera, niemal do roli statysty. Z kolei Brutus, postać zaprojektowana na drugoplanową, staje się bohaterem głównym. Zaskakujące jest dla mnie to, że Uderzo nie lubił misji Kleopatra, mimo tego, że wiernie trzymała się materiału źródłowego, a dał zielone światło filmowi, który tak bardzo oddalił się od swojego komiksowego pierwowzoru. Zresztą na swoją własną szkodę. Gdyby nie nieprzemyślany scenariusz, Asterix na Olimpiadzie byłby na pewno oceniany lepiej. Ma swoje dobre momenty, ma udane kostiumy i dekoracje, ma dużo dobrych aktorów w obsadzie. Krytycy i widzowie docenili zwłaszcza Alana Delona w roli Cezara. Aktor wypada w tej roli tak dobrze najprawdopodobniej dlatego, że gra w zasadzie samego siebie, a więc podstarzałą, przebrzmiałą gwiazdę o potwornie wybujałym ego. Delon zgodził się przyjąć rolę tylko pod warunkiem zaakceptowania specjalnych żądań, jak choćby obramowanie nazwiska w czołówce. Opuszczał plan zdjęciowy zaraz po nakręceniu swoich kwestii i był wybitnie trudny we współpracy.
Il tourne, il s'en va, il tourne, il s'en va, il tourne, il s'en va. J'ai rien partagé avec lui. Mais ça m'aidait pour mon rôle, parce que de toute façon, je voulais tuer mon père, donc.
Być może dzięki mniejszej liczbie typowo francuskich odniesień oraz obecności wielu europejskich gwiazd, film rzeczywiście osiągnął lepsze od poprzedniej części wyniki w Europie. Za to odnotował znacznie gorszy start we Francji. Łącznie zgromadził ponad 16 milionów widzów na całym świecie, a więc znacznie mniej niż zakładano. Niestety, żądza pieniądza rzadko bywa dobrym doradcą, a im dalej w las, tym gorzej.
Alors, tu as vu le film?
Non. <laughs> Non, non, j'ai autre chose à faire, tu sais.
Bez kliknięcia nie ma subskrypcji, a bez subskrypcji nie ma kanału, a bez kanału nie ma kanału.
I właśnie.
O ile trzecia część chciała zerwać z humorem misji Kleopatra, tak kolejne ze wszystkich sił usiłują go skopiować. Desperację części czwartej widać chociażby w obsadzeniu Edwarda Beara, czyli Otisa, w roli Asterixa i bezpośrednie odwołanie do kultowego monologu Skryby.
C'est une bonne situation, ça, Scribe.
C'est une bonne situation, bourreau.
Edouard Baer to świetny aktor, jednak chociażby ze względu na swój wzrost niezbyt pasujący do roli małego Gala. Może dlatego kostium Obelixa przybrał tak karykaturalne rozmiary. Aspekt fizyczny to jednak i tak niewielkie zmartwienie. Prawdziwie problematyczne są kwestie, które wsadza mu w usta scenariusz. To chyba właśnie najbardziej wielu widzów, w tym mnie, od tej części odrzuca. Znów w pogoni za sukcesem misji Kleopatra postawiono na starszych widzów, a tym samym na tak zwane dorosłe spojrzenie. Tylko że zamiast w tym celu wysublimować żarty i zawoalować znaczenia, obdarzono Asterixa kryzysem wieku średniego. Faktycznie, strasznie śmieszne. Skutkiem tego zmuszeni jesteśmy na przykład do oglądania naszego bohatera próbującego nieudolnie zarywać do wszystkiego, co się rusza. I to jest po prostu smutne. Dlaczego ktokolwiek miałby chcieć oglądać ulubioną postać z dzieciństwa w takim właśnie wydaniu? Jest jeszcze to, co niektórzy punktują jako niezrozumienie materiału źródłowego. Komiksy z przygodami Asterixa i Obelixa, przynajmniej te pisane jeszcze przez Gościnnego, miały wyraźne przesłanie. Była to oda do przyjaźni. Klasyczne zestawienie pary bohaterów, w której jeden jest wielki, silny, ale niezbyt mądry, a drugi malutki, zwyczajny, za to sprytny. Współpracując, są zdolni wyjść z każdej opresji. Jest to morał płynący niemal z każdego albumu. Oczywiście poza morałem, że każdy problem da się rozwiązać przemocą i środkami dopingującymi. Oni się w każdej przygodzie przez chwilę kłócą i obrażają na siebie, żeby się potem pogodzić. Ale nigdy jeden nie bije drugiego. Od bicia są Rzymianie, reprezentanci złych sił. Nie sposób nie wspomnieć też o wizualnym koszmarze, jaki serwuje nam Asterix i Obelix w służbie jej królewskiej mości. Scenografia z kartonu albo doklejona w green screenie i coś, co ciężko jest nawet nazwać kostiumami, bo wygląda jak cosplay. Z jakiegoś dziwnego powodu ktoś stwierdził również, że lepiej jest zaryzykować blackface'a i wypastować białoskórego Algierczyka, zamiast obsadzić Hindusa. W 2012 roku.
Co do humoru, to znów w próbie zrobienia drugiej misji Kleopatra mamy masę odniesień do popkultury. Natomiast głównym żartem jest konsekwentne mówienie z silnym akcentem brytyjskim.
Mais certainement. Nous sommes des marchands bretons en voyage d'affaires. Je m'appelle Jolie Thorax et voici Asterax.
Bonsoir.
Obelix.
Bonsoir.
Co jest trochę słabe, żeby posłużyć za komediowe paliwo, a nadużywane może zacząć denerwować. Czwartą część oglądałam akurat w wersji oryginalnej, na wersję z polskim dubbingiem natknęłam się przypadkiem w telewizji i absolutnie nie dałam rady jej obejrzeć, bo osoba odpowiedzialna za dialogi wpadła na pomysł, aby kwestie Brytów były wygłaszane okropnym, sztucznym polgliszem.
Co wy tak dziwnie mówicie?
Sorry, I don't kojarzę.
I jestem świadoma, że są osoby, którym się to podoba i uważają, że to jest bardzo śmieszne, ale dla mnie było to coś nie do przejścia. Mimo wszystkich tych wad, film ma lepszą dynamikę niż część poprzednia. Fabuła wie, dokąd zmierza i ma kilka dobrych momentów. Na docenienie na pewno zasługuje obsadzenie samej Catherine Deneuve w roli brytyjskiej królowej. Niestety, poza udawaniem brytyjskiego akcentu nie ma za wiele do grania. Po Asterixie na Olimpiadzie niewiele osób dało się nabrać na to, że dostaną film w stylu Misji Kleopatra. Dlatego Asterix i Obelix w służbie jej królewskiej mości okazał się komercyjną porażką. We Francji zgromadził niecałe 4 miliony widzów, a za granicami trochę ponad milion. Forma live action wydawała się być już nie do odratowania. Mimo to parę lat później Anne Goscinny, córka René, zapowiedziała, że nowa ekranizacja powstanie. Lecz by naprawić błędy swoich poprzedników, musi być czymś zupełnie nowym. Tak też się stało. W 2019 roku wiadomym już było, że reżyserem piątej części zostanie Guillaume Canet i że po raz pierwszy film nie będzie adaptacją komiksu, ale historią w 100% oryginalną. Ciekawe, co mogło pójść nie tak. Byłam zaskoczona, że cały francuski YouTube jednomyślnie nie pozostawia na Imperium Smoka suchej nitki. A potem obejrzałam go sama i stwierdziłam, że w sumie jest coś, za co można ten film pochwalić. Sprawia, że poprzednie dwa Asterixy wyglądają niemal jak arcydzieła. I to chyba mówi wystarczająco o skali tej katastrofy. Z mojej ankiety wynika, że również waszym zdaniem ta część zasługuje na miano najsłabszej. I trudno się dziwić, jest to rozpaczliwa próba imitacji części drugiej, która zamiast choć wymiernym sukcesem, kończy się podeptaniem dziedzictwa. Niedorzeczna jest już sama koncepcja, no bo gdzie leży Galia, a gdzie Chiny? Obstawiam, że stała za nią chęć pozyskania wielkiego chińskiego rynku, podobnie jak chciał to zrobić Disney, kiedy kręcił remake Mulan. W obu przypadkach skończyło się podobnie.
Na papierze Imperium Smoka wyglądało obiecująco. Wielka francusko-chińska produkcja z gwiazdami chińskiego kina w obsadzie i egzotycznymi krajobrazami dalekiej Azji. Gdy jednak zakończyła się praca nad scenariuszem i rozpoczęło szukanie producentów, okazało się, że Chińczycy w ogóle nie są zainteresowani kręceniem filmu o Asterixie, chociażby dlatego, że te komiksy nie cieszą się u nich popularnością.
I cały misterny plan też w
Na domiar złego, zdjęcia zaplanowane były na rok 2020, więc z wiadomych względów trzeba się było pożegnać z egzotycznymi kadrami kręconymi w Azji i udawać, że Chiny są w Owerni. Ale to naprawdę najmniejszy problem tej produkcji. Największym jest fabuła i poziom humoru. Ta pierwsza jest po prostu źle skonstruowana, nielogiczna, jakby scenariusz powstał na kolanie i pisał go ktoś, kto z całej serii komiksów przeczytał tylko okładki. Humor z kolei bazuje po pierwsze na nadawaniu postaciom śmiesznych imion i to się udało, przyznaję, gierki słowne w imionach nowych postaci są zabawne. A po drugie na ogromnej liczbie odniesień, głównie do innych filmów i do francuskiej popkultury, co samo w sobie nie jest śmieszne i tak czy inaczej zginie w przekładzie na inny język. Żeby dać wam przykład, jest sobie piosenkarka Angèle, obsadzona w roli Falbali, tylko po to, żeby zwrócić się do Obelixa słowami swojej piosenki. Oczywiście na tym jej rola w filmie się kończy. Trochę słabe, co? Zapowiadana nowa jakość polega głównie na tym, że film próbuje wpisać się w panujące obecnie kinowe trendy i sili się na karykaturalną postępowość. Mamy więc wartościowe kobiety i bezwartościowych mężczyzn. Kobiety mają lepsze pomysły, kobiety lepiej walczą, w dodatku bez magicznego napoju i lepiej rządzą. No bo tylko cesarzowa jest przedstawiona jako normalny władca. Cezar jest tutaj mazgajem otoczonym w dodatku wianuszkiem dowódców kretynów. Z kolei chyba wszyscy mężczyźni mają tu mentalność dziesięciolatków. Popisują się, przezywają jak w szkole, nie potrafią rozwiązywać problemów, są ciamajdowaci i zwyczajnie głupi. Nie mylić ze śmiesznymi. Dodatkowo większość z nich jest jeszcze seksistami, chyba tylko po to, żeby film mógł z seksizmem walczyć. Mówię poważnie. Co i rusz musimy słuchać kwestii takich jak:
Co może stłuc baba? <laughs> Chyba gary. I Wielkim Rzymem miałaby rządzić jakaś baba.
I z jednej strony film zdaje się na każdym kroku walczyć ze stereotypowym myśleniem i potępiać seksizm, którego nigdy w Asterixach nie było. A z drugiej strony jednocześnie serwuje nam obleśne, seksualne podteksty, nie zdając sobie chyba sprawy, że w ten sposób propaguje to, z czym niby próbuje walczyć. Proszę bardzo, podtekst wizualny.
I podtekst werbalny.
Odebrałam wiadomość. Nie zasługujesz na to, żeby znów oglądać moją piramidkę. Kleopatra.
Jest to wszystko naprawdę paskudne i boleśnie nieśmieszne. Wiele do życzenia pozostawia również obsada. W rolę Asterixa na prośbę producentów wciela się sam reżyser Guillaume Canet, któremu wyraźnie to nie leży. W główną rolę kobiecą wciela się prześliczna modelka, która nigdy wcześniej nie grała w filmie. I to niestety widać. Natomiast chyba ponad połowa ról drugo- i trzecioplanowych to gwiazdy show biznesu i popularni we Francji influencerzy, którzy pojawiają się tylko po to, żeby zaliczyć gościnny występ, ale kompletnie nie służą historii. Gdyby ktoś się zastanawiał, co w całym tym śmietniku robi Marion Cotillard, to uprzejmie wyjaśniam, że jest to partnerka reżysera. Wciela się aż w dwie role, Kleopatry i oberżystki, która z kolei jest galijską wersją Edith Piaf. No bo wiecie, Marion Cotillard zdobyła Oscara za rolę Edith Piaf. Odniesienie! A propos, ich wspólny syn gra tutaj małego Asterixa w retrospekcji. Retrospekcji, która jest chyba wyłącznie po to, aby mógł go zagrać. Wszystkie najśmieszniejsze momenty filmu zostały umieszczone w trailerze, więc kto nie oglądał i się waha, może sobie obejrzeć zwiastun i sprawdzić, czy go rozśmieszy. Lepiej w filmie nie będzie. Mimo szerokiej kampanii medialnej zachęcającej do zobaczenia filmu w kinach w imię ratowania francuskiej kinematografii, Imperium Smoka z budżetem 66 milionów euro nie przerwało pasma komercyjnych porażek serii. Czy powstanie część kolejna? Czas pokaże. Naprawdę miło mi stwierdzić, że moje osobiste zdanie dotyczące hierarchii w poziomie asterixowych ekranizacji pokrywa się z waszym zdaniem statystycznym. Dzięki za udział w ankiecie i wszystkie komentarze. Następnym razem widzimy się już w przekładankach na temat zupełnie innego filmu. A plus.